Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wziął ze sobą Piotra, Jakuba i Jana i wyszedł na górę, aby się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił i jego odzienie stało się lśniąco białe. A oto dwóch mężów rozmawiało z nim. Był to Mojżesz i Eliasz. Ukazali się oni w chwale i mówili o jego odejściu, którego miał dokonać w Jerozolimie. Tymczasem Piotr i towarzysze snem byli zmożeni. Gdy się ocknęli, ujrzeli jego chwałę i obydwóch mężów stojących przy nim. A gdy oni odchodzili od niego, Piotr rzekł do Jezusa: Mistrzu, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty. Jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co mówi. Gdy jeszcze to mówił, zjawił się obłok i osłonił ich. Zlękli się, gdy weszli w obłok. A z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn wybrany, Jego słuchajcie. W chwili, gdy odezwał się ten głos, Jezus znalazł się sam. A oni zachowali milczenie i w owym czasie nikomu nic nie oznajmili o tym, co widzieli. Druga niedziela Wielkiego Postu wyprowadza nas, tak jak Jezus wyprowadza swoich uczniów, na górę. Zabiera nas Jezus dosłownie na górę, na górę spotkania z Jego tajemnicą i z tajemnicą Jego Ojca. Bo tak naprawdę czas Wielkiego Postu to czas wychodzenia na górę. Druga niedziela Wielkiego Postu jest dla nas okazją do zastanowienia się, za kogo tak naprawdę ja uważam Jezusa. Dziś Jezus nie chce zadać nam tego pytania, a chce wprost nam powiedzieć. A właściwie to Jego Ojciec, odzywając się z obłoku, mówi nam: Jego słuchajcie, bo to jest mój Syn. Chcemy słuchać Jezusa i chcemy za Nim podążać, szczególnie w tym czasie Wielkiego Postu, w czasie naszego nawracania. Zróbmy więc wszystko, abyśmy ten czas, święty czas, umieli właściwie i konkretnie wykorzystać. Jak z naszymi postanowieniami i jak z naszym realizowaniem nawrócenia. Trzeba sobie zadać te pytania, aby dobrze i konkretnie wykorzystać czas nawrócenia i czas pokuty. Święty czas, w którym Jezus woła nas, abyśmy wrócili do Niego i abyśmy byli blisko, także przemieniając się od środka, od wewnątrz, tak jak On przemienia się wobec swoich uczniów.